Mniej wypadków w obszarze zabudowanym. Przepisy są skuteczne. Instytut Rozwoju Miast i Regionów twierdzi, że spadek liczby wypadków w obszarze zabudowanym wynika z ujednolicenia prędkości do 50 km na godzinę zarówno w dzień, jak i w nocy.
W raporcie przygotowanym i opublikowanym przez Instytut poddano analizie skuteczność przepisu zrównującego prędkość oraz przepisów dotyczących pierwszeństwa pieszych wchodzących na przejście. Analiza liczby wypadków, które wydarzyły się pomiędzy godziną 23 a 5 rano wskazuje, że w okresie 12 miesięcy obowiązywania przepisów dotyczących prędkości odnotowano 26% spadek liczby wypadków, a liczba ofiar śmiertelnych zmniejszyła się o prawie 47%. Rannych zostało ponad 22% mniej uczestników ruchu drogowego. Dane dotyczące wypadków z udziałem pieszych na przejściach nie są już takie optymistyczne. W poszczególnych miesiącach odnotowano na przemian spadek i wzrost liczby wypadków z udziałem pieszych w stosunku do analogicznych miesięcy roku poprzedniego. W ujęciu całorocznym liczba ofiar śmiertelnych na przejściach dla pieszych wzrosła o 14%, a rannych o 16%.